DIF Broker Anna Dąbrowska. Dzisiaj mamy 24 marzec, wtorek, zaczynamy. Bardzo dużo się dzieje na giełdzie, bardzo się dużo dzieje na świecie. Niepewność, strach, jak będzie z ekonomią w przyszłości, jak będzie w ogóle z naszym życiem w przyszłości. Natomiast chcąc dokonywać udanych inwestycji, musimy odsunąć te wszystkie myślenie na bok i po prostu działać z zimną głową, bo właśnie wtedy pojawiają się okazje, właśnie wtedy dużo się dzieje i trzeba zachować, trzeba trzymać się blisko rynku, analizować, być, nie stać z boku, dlatego że nie jest to czas na to, jest czas na działanie. Spójrzmy na DAX, wykres tutaj bardzo długoterminowy. Linia zaznaczona na zielono są to poziom szczytu. Mamy tutaj był szczyt 2000, 2000. Tutaj mamy 2007 i teraz zeszliśmy na ten poziom, tak? Czyli jest to poziom wsparcia mega silny. Silniejszego <laughs> jakby nie ma. To jest ten poziom, który jest wsparciem. To są ostatnie dwa szczyty na przestrzeni ostatnich 20 lat. Także jest to z pewnością coś. Bardzo szybki spadek. Zobaczmy, gdzie, jeśli chodzi o Fibonacci, gdzie my jesteśmy od całej korekty, od całej hossy ostatniej. Fibonacci retracement. Czyli wezmę tutaj, tutaj mi przykrywa taka jedna belka, więc ja nie jestem pewna, który to jest rok. Chwileczkę przesunę. Tak, to jest właśnie to. Jeszcze raz. Fibonacci retracement i jedziemy do góry całą tą ostatnią hossę i widzimy ładnie, że te spadki są na 50% całej hossy, czyli 50% wzrostów zostało zniwelowanych w przeciągu kilku tygodni. Tutaj jesteśmy. Ok, zdejmę to. Przejdźmy teraz, wiemy, gdzie jesteśmy w długim terminie, w okresie lat. To był wykres tygodniowy. Zawężmy to do wykresu dziennego. Na wykresie dziennym, o tutaj jest jeszcze RSI, pokazuje ogromne, ogromne wyprzedanie. Tak. Tutaj widzimy wykres dzienny, pojedyncze świece. I co my tutaj mamy? Tu jest ten poziom wsparcia. Tutaj mamy świecę, taki młot wybijający, można powiedzieć, z 19 marca. I od tego czasu mamy tutaj wsparcie.
Zdecydowanie pojawił się popyt na DAX-ie. Przejdźmy do wykresów jeszcze w niższym interwale. To są jakby dopiero raczkujące początki, natomiast ten popyt się pojawił. Czyli w tym momencie do zawierania długiej pozycji w ujęciu tutaj w wykresie godzinnym i kilku dni, no to nie jest to dogodna pozycja, bo jesteśmy na poziomach szczytów, tak? Czyli tak mówiąc już bardziej tradingowo, a nie długoterminowo, można by poczekać, aż będzie korekta tego ruchu, zwątpienie i wtedy wejść. Mówię oczywiście w sytuacji idealnej, bo bez wątpienia coś tu zaczyna nam się rysować, pojawili się kupujący, mamy tutaj taką małą linię trendu, po której notowania się pną i są prowadzone po niej, także coś już zaczęło się dziać w drugą stronę, tak? Jest to dołek, dołek i jest to respektowane przez ostatni tutaj czas. Jest to wszystko jeszcze bardzo świeże, bardzo niskie poziomy, natomiast pojawia się, rynek jest na absolutnie wyprzedanych poziomach, więc naturalne jest, czy wcześniej, czy później rynek <laughs> znajdzie siłę, żeby się odbić. Wykres tygodniowy. To jest taka świeczka delikatna, prowzrostowa, bo ona tutaj ma notowania zeszły tutaj do tego poziomu wsparcia, zrespektowały ten poziom, czyli natychmiast odbiły i tydzień zakończył się wyżej niż zszedł, tak? Ona jest czerwona, czyli jeszcze jest świecą spadkową, więc nie jest tak silnie, jeśli to by był na przykład pin zielony, wzrostowy, natomiast jest, bez wątpienia daje nam pewną informację, szczególnie, że jest na poziomie wsparcia. Teraz, jak widzimy na ten tydzień, a mamy dopiero wtorek, mamy piękną świecę zieloną, przejmującą tą świecę, także na ten czas, tak jak to wszystko zostaje zachowane, wygląda bardzo fajnie. Nie mówię, że już od tego czasu będziemy jechać tylko w górę, natomiast zdecydowanie korekta wzrostowa się tutaj rysuje dla DAX-a. Także na takie momentum na wykresie dziennym tak można zacząć myśleć o inwestowaniu, o tradowaniu, a inwestowaniu w długim terminie, żeby skupić akcje po niższej cenie, no to zawsze jest na to no jakby dobry moment, dlatego że akcje są bardzo przecenione. Tylko inwestowanie bez analizy technicznej trzeba mieć nastawienie, że jeśli spadną niżej, to ewentualnie dokupujemy. Z analizą techniczną można powiedzieć, że czekamy na takie poziomy. Jest to poziom wsparcia, zaczyna się coś dziać, więc możemy określić poziom stop loss, czy jeśli to wszystko nie zostanie zrealizowane, możemy mieć stop loss poniżej tego poziomu wsparcia.
I tak to, jeśli chodzi o day trading, to w ogóle możemy bardzo precyzyjnie wchodzić w pozycję i stop loss może być jeszcze bardziej precyzyjny, czyli na przykład pod linią trendu tutaj, czy w tym przedziale gdzieś jeszcze bardziej uściślony. Na dziś jest to troszkę wysoki poziom, bo jest to tutaj ostatnie szczyty, natomiast no nie ma tylko, że spadki i nie mają się gdzie zatrzymać, one się zatrzymały, trzeba to monitorować. To był DAX. SP 500. SP 500, przejdźmy może też do wykresu w długim terminie, żeby zobaczyć, gdzie my w ogóle jesteśmy. Weźmy wykres miesięczny. Ok. Cały czas tutaj pokazywałam tą linię trendu wzrostowego dla SP 500, iż ona nie została pokonana. W zasadzie to można powiedzieć, że to już zaczyna ten scenariusz być bardzo mało aktualny, bo ona została pokonana. Tylko że proszę pamiętać, że to jest wykres miesięczny, czyli jeśli tutaj będą wzrosty z tej świecy i zamknie się miesiąc powyżej, to już tak niekoniecznie, to możemy wtedy powiedzieć, że została obroniona. Na dzień dzisiejszy hossa z 2009 roku została skorygowana o 30, tutaj można powiedzieć 40%. Tutaj ten poziom jest wsparciem. Jest to wsparcie, gdyż są to w dalszym ciągu dołki z 2018 roku, to tutaj widzimy podejście z tego, ja za chwilę pokażę na wykresie dziennym. W dalszym ciągu można to uznać jako podwójne dno. Przejdźmy już na wykres dzienny. Tyle tych linii to mi się zaczyna same mienić w oczach. Ale zobaczmy, ta zielona linia to jest właśnie te podwójne dno, czyli to jest dołek grudzień 2018 i póki co te tutaj świece jakby zatrzymały się z pewnością. Jest dużo cieni, cieni to jest niezdecydowanie, rynek idzie, wraca, czyli mamy tutaj same cienie, walka z cieniami na wykresie dziennym, czyli ten poziom jest respektowany. I teraz klub programu, wykres dzienny wczoraj nam uformowała się taka świeca, to jest odwrócony młot, tak? To ja mówię o świecy wczorajszej, to jest to. I co nam mówi analiza świecowa klasyczna o takiej świecy odwrócony młot? Odwrócony młot po spadkach jest świecą sygnałem kupna.
Okay. I teraz ma kilka przesłanek. Im ten cień tutaj na dole jest mniejszy, tym ta świeca jest silniejsza i bardziej wymowna. To wszystko ma swoje przesłanki, nie tylko, że ktoś tak powiedział, tylko ma przesłanki psychologiczne, coś za tym idzie. Czyli co nam mówi w ogóle ta świeca? Mówi nam, że pojawili się tutaj kupujący. W dalszym ciągu są sprzedający, ale kupujący też się pojawili, tak? I być może oni tutaj wygrają tą walkę, szczególnie, że rynek jest bardzo, bardzo wyprzedany. Możemy też zobaczyć tutaj sobie na RSI, te wyprzedanie zaczyna mieć dywergencję, czyli tu było niżej wskaźnik, natomiast wykres teraz jest niżej, ale wskaźnik nie jest. Więc widzimy, iż jest to coś, czego możemy jakby się złapać. Czyli tak, przede wszystkim ten odwrócony młot jest na poziomie wsparcia. To jest ten podwójne dno, o którym tutaj mówimy, to jest ten poziom. I tak to. Tutaj zaczynam mówić o tym cieniu. Jeśli on jest malutki, taki jaki tutaj jest, mówi nam to, że dzień rozpoczął się i kupujący nie pozwolili zejść za dużo poniżej otwarcia, tak? Bo notowania otworzyły się tutaj na dole korpusu tej świecy i notowania zeszły zaledwie tylko trochę, później zeszły aż tak daleko i zamknęły się tutaj, gdzie zamknął się korpus. Taka jest historia tej świecy. Czyli co dalej? Inwestując, tradując z poziomu takiej świecy, mamy dobrą sytuację odnośnie zarządzania ryzykiem, czyli możemy mieć ustalony poziom stop loss, czyli poniżej tej świecy możemy mieć ustalony stop loss i wtedy kontrolujemy ryzyko, jest to bardziej precyzyjne wejście w pozycję. Teraz jak każda formacja świecowa, tutaj formacja świecowa złożona jest tylko z jednej świecy, musi mieć potwierdzenie, czyli będziemy patrzeć na kolejne świeczki, szczególnie dziś, jak ta świeca się zamknie, czy podejmie dialog wzrostowy. Nie zapominajmy, że rynek jest bardzo wykupiony, wyprzedany, więc oczekuje jakby, chętnie podejmie dialog, jeśli będzie jakaś korekta, żeby odreagować te spadki. To jest bardzo naturalne, jest impuls, korekta, impuls, korekta. Na razie mamy bardzo silny impuls w dół, bez jakiejś konkretniejszej korekty w górę, a jest to Oczywiście bardzo mile widziane, bardzo naturalne, czyli ja nie mówię, że jest odwrócenie trendu i będzie teraz trend wzrostowy, ale korekta wzrostowa jest jak najbardziej tutaj oczekiwana przez rynek, przez wszystkich uczestników rynku. Okay? Czyli mamy coś, zarówno na DAX-ie, jak i na SP 500 pojawia się jakieś pierwsze jaskółki. To wykres dzienny, możemy sobie zmienić średnią z tej czerwonej, która miała, żeby na czarną na przykład, żeby była niemyląca, nie że spadkowa. Zaczyna się wychylać do góry, jeśli notowania przejdą tutaj na ten poziom, no to już w ogóle zaczynamy być jeszcze bardziej optymistyczni. Okay? Czyli tak wyglądają akcje giełdy. Indeks dolara dotknął poziomu tutaj szczytu, który miał w 2016, czyli on dotknął tylko tego tutaj najwyższego poziomu i natychmiast notowania skorygowały. Wyższe poziomy to był tylko rok 2000, były bardzo dużo wysokie, jakby to była anomalia dla indeksu dolara, ale miała miejsce, to było 20 lat temu, tak? Tak jak jesteśmy tutaj w tym nowoczesnym, aktualnym świecie, który znamy z okazji z ostatnich 20 lat, takich poziomów nie było. I indeks dotknął tego poziomu 2016 i ma korektę, także naturalnie możemy się tutaj spodziewać korektę tego ruchu wzrostowego dla dolara. Dolar do złotówki analogicznie dotknął poziomu tutaj z tego 2016 roku i możemy także się spodziewać korekty z tego poziomu. Jeśli wejdziemy na interwał niższy, na przykład godzinny, to możemy też bardziej precyzyjnie tutaj zajmować pozycję. Mamy tutaj podwójny szczyt, linia trendu zaczyna się, linia tutaj średnia zaczyna się przechylać, także możemy tutaj bardziej operować na interwałach niższych. Euro do dolara. Wczoraj tutaj nakreśliłam taką linię trendu spadkowego, licząc, iż notowania dojdą do tego poziomu i właśnie już doszły. Także tutaj tak to wygląda. Tylko teraz trzeba uważać, jak ten dolar będzie się osłabiać.
To tutaj to może podejść jeszcze wyżej, tak? Także musimy to rozgrywać na kilku wykresach. Z analizy wykresu tutaj tylko euro-dolara to mamy test linii trendu spadkowego i możemy się spodziewać spadków stąd. Tak działa linia trendu, że rysujemy linię trendu, odbicie od niej, czyli można liczyć na kolejne spadki. Ok. Złoto pięknie odbiło tutaj od swojego poziomu, który wspiera ten ruch. Tutaj poziom zaznaczony na zielono, to jest bardzo silne wsparcie. Mieliśmy ładny wzrost. Teraz notowania doszły tutaj do lokalnego poziomu oporu. GDXJ, srebro. Srebro też ma swoją tutaj korektę wzrostową i doszło do silnego poziomu oporu, dlatego że tutaj kiedyś co było wsparciem, to teraz jest oporem, czyli ten poziom, co już tutaj jest zaznaczony na zielono, tak naprawdę powinien być zaznaczony na czerwono. Chwileczkę. Czyli to, co tutaj kiedy było odbijaniem, tutaj podwójne dno, zostało to już niezrespektowane i teraz jest poziomem oporu. Czyli tak to wygląda. Najciekawiej tak naprawdę jest teraz dla rynku akcji, czyli DAX, Europa, Ameryka i można to rozgrywać na kilku poziomach. Albo inwestowanie w długim terminie, albo day trading i tutaj operowanie z niższych interwałów i bardziej precyzyjne przez to zarządzanie ryzykiem także. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Dziękuję.